To nasz ostatni dzień w Hiszpanii. Opuszczamy plażę pod Gibraltarem i kierujemy się w stronę Portugalii. Ale najpierw musimy przygotować wszystko do odjazdu. Zdejmujemy z szyb maty termiczne. Składamy kojec, który mieliśmy rozłożony koło samochodu, i sprzątamy królikom. Obowiązkowo śniadanie i zabezpieczamy rzeczy, które mogą wypaść podczas jazdy. I idziemy ostatni raz zobaczyć Gibraltar. Popsuła się pogoda, więc prawie go nie widać, ale uwierzcie, że tam jest. Po drodze robimy serwis, czyli czyścimy kibelek, wylewamy brudną wodę i nalewamy nową. Wpadamy do Mercadony na zakupy spożywcze i pelet dla królików. Jedziemy zobaczyć się z Kasią i Arkiem, którzy podróżują ze swoim psem Tadkiem. Tadek od razu zaprzyjaźnił się z Jackiem i Fiszką. Spędziliśmy tutaj bardzo fajny czas. Na plaży znalazłam kości z kręgosłupa jakiegoś morskiego stwora. Poznaliśmy panią Irenkę i pana Ryśka, którzy na emeryturze podróżują vanem. Kochani ludzie, ale czas odjeżdżać. Odwiedziliśmy jeszcze rzekę Rio Tinto. Swój pomarańczowy kolor zawdzięcza bakteriom, które utleniają minerały zawierające siarczki metali ciężkich. Po ponad 3 miesiącach żegnamy się z piękną Hiszpanią i wjeżdżamy do Portugalii. Zaobserwujcie nas, żeby nie przegapić naszych przygód.